Witaj w Star Stable. W tej aktualizacji wprowadziliśmy kilka przydatnych zmian dotyczących opieki nad końmi. Chcesz uruchomić interaktywny samouczek wyjaśniony zasady działania tej funkcji? Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. Dzisiaj zespół Star Stable postanowił unowocześnić nam rozgrywkę i zmienili opiekę nad koniem. Czyli to mam tutaj takie właśnie ikonki, a ja w ogóle mam jedzonko, czy nie mam jedzonka? Ups, nie mam. Yy, to ja zaraz wracam. A mogę tutaj kupić przez ten globalny, czy nie? Czemu ja to mam zablokowane? O co chodzi? Będziemy razem patrzyły, jak to wygląda z tą opieką. A może nie, może ja wejdę na konia? Bo ja wiecie, pominęłam samouczek, ale wiem, że jak pominę, to mogę jeszcze do niego wrócić. Co to? Koń, twój koń źle się czuje, przez co będzie biegł o dwadzieścia procent wolniej. To jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Słabe. <laughs> Ho, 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 słabe. Oto przycisk zsiadania. Kliknij tutaj, by zejść z konia. Możesz także kliknąć X na klawiaturze. Robimy co każą. Naciśnij głowę swojego konia. Oto menu konia, za pomocą którego możesz wchodzić z nim w interakcję. Po lewej stronie znajdziesz op- opcję opieki nad końmi. Następny. Naciśnij ten przycisk, by wyczyścić kopyta swojego konia. O, jak głosik jest też ładny. Oj, ładnie czyści te kopytka. O Jezu, co to było? Dziwnie to brzmiało? Mm, naciśnij. Naciśnij ten przycisk, by nakarmić swojego konia. Nakarm konia. O Jezu, ale pięknie to jest. Wygląda, nie, powiem tak. Jeśli skończy się jedzenie, możesz się kupić w sklepie z jedzeniem koń. Tak, właśnie to zrobiłam. Naciśnij ten przycisk, aby napoić swojego konia. Napój konia. O, jak słodziusio. Jeśli skończy ci się woda, możesz nalać ją do wiadra, przyciągając ją ze swojego plecaka i opuszczając ją na studnię. Dobra, dobra. Naciśnij ten przycisk, by wyszczotkować swojego konia. Klikamy. I to było na wszystko. Dziękuję! Ukończyłaś codzienną opiekę. Twój koń jest odrobinę szczęśliwszy. Czynności wchodzące w skład opieki nad końmi powinnaś wykonywać każdego dnia, by twój wierzchowiec był szczęśliwy. Zadowolony koń biegnie szybciej. No, kochani, chyba coś o tym wiemy. By sprawdzić nastrój swojego wierzchowca, naciśnij w dowolnej chwili kartę konia, naciskając tutaj. Ale powiem wam, że ciężko mi się przyzwyczaić, że tutaj nie ma minki mojego konia. Tutaj zobaczysz nastrój swojego konia oraz nazwy wykonywanej aktywności. Każdy dzień bez opieki sprawia, że nastrój twojego konia spada. Okej, teraz już wiesz, jak dbać o swojego konia. Udanej zabawy. Dziękuję. Dziękuję. Ale wie co, jednak wolę tak tradycyjnie wyczyścić sobie konika, czyli bierzemy szczotkę, przeciągamy i nasz konik jest czyściutki. Nie podoba mi się to. To są opcje jak z tego, z tej wersji na telefon.
Nie, nie podoba mi się, to nie pasuje mi w ogóle do całej gry. Ja bym wolała, żeby te ikonki były na takim niebieskim tle, jak tutaj inne rzeczy, żeby tak pasowało wszystko do siebie. Prowadź konia, dosiądź konia, poklep konia. Aha, czyli normalnie już poklepać nie mogę. Szkoda. No i serduszek nie ma. Mój koń mnie nie kocha. Tak, wszyscy będziemy się chować pod moim koniem. <laughs> Tak, wszyscy będziemy pod moim koniem. Oczywiście. Dobra, zakładamy tutaj namiot albo fundację. Szukamy domku dla elfików. Kiedy kupicie mi namiot? Jak hajs z YouTube'a będzie się zgadzać. Nie no, żartuję. A, dobru, dobru, co tu trzeba zrobić? O koszulce? O koszulce... A, dobre, dzięki, dzięki, jedziemy to sprawdzić. No dobrze, no ja wiem, właśnie wiem i tam koleżanka przypomniała, że jest coś w tym sklepie i jest. Jest. I to jest boskie, po prostu zobaczcie, coś wam pokażę, bo ja już widziałam, przyznam się, widziałam, się wkradłam na konto Daniucha, ale spokojnie, on o wszystkim wie. I mi pozwala się do niego wkraść. Mamy taką haftowaną celtycką kurtkę, co nie? Kurczę, gdybym przybliżyła, w ogóle może ją wezmę i wtedy wam przybliżę. Chyba będzie lepiej, jeśli teraz wezmę tą kurteczkę. I zaatakowaliście mój dom, no to go bronię. <laughs> O Jezu, no zobaczcie, widzicie jak to pięknie pasuje? Kubeczek, pięknie się ubrałaś. Dobrze, i teraz wam biorę tą kurteczkę, potem ją zdejmę, bo mi nie będzie pasowała. O, jaka piękna. Ja miałam wam pokazać detale, to już pokazuję. Już pokazuję. W ogóle zobaczcie ten znak. Widzicie, skąd mi się kojarzy? Skojarzy mi się z takiego serialu Teen Wolf. Może ktoś oglądał. Tam był właśnie taki znak e, tego, mm, znak, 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 znak stada głównego bohatera. Wiem tylko, jak się nazywa aktor, ja nie pamiętam, jak się on nazywał. I kolej, i jeszcze, co jeszcze? No patrzcie, oto, oto tutaj jest tego tak dużo. Naprawdę piękna jest ta kurtka. Chyba najlepsza w tej całej aktualizacji. Zobaczymy jeszcze te walentynki, chodźcie. Walentynki będziemy patrzeć. Ojeju, ale waś grupka się zrobiła. No to patrzymy walentynki. Czyli wpierw o tutaj. W ogóle mam pieniążki przygotowane, widzicie wszystko, ja przygotowana. Oglądaliście pewnie ostatni odcinek. A dobrze, co ja chcę? Co ja chcę? Ja wiem, co ja chcę. Ja wiem, co ja chcę. Chcę to. Bierę to. Bierę to. W ogóle to jest nie takie drogie, więc fajne. I ładne. To jest niedrogie i ładne, czyli w sam raz dla mnie. Zaraz, coś jeszcze jest tutaj z tych ubrań, czy ubrań? Nie, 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 ale to będę chciała. I nie zdradzę dlaczego to biorę. Też jest tanie.
O, stąd spodnie bym wzięła, ale na razie nie. Stąd podoba mi się ten kask. A pewnie by mi się kapelusz też przydał. O nie, jak mam mało kasy już. Ale z rękawiczek nic, z butów nic, akcesoria, o Boże, chcę to. One by tak mi pasowały do mojego zestawu walentynkowego. Nie no, biorę, przepraszam. Muszę coś sprzedać. E, sprzedajemy to. Miedziane bransoletki. Sprzedajemy ogłowie archeologiczne. Buty mi się już nie przydadzą. Um, teraz sprzedajemy rzymskie monety z brązu. I starą butelkę? To wygląda... To nie jest... To... Dobra, i mamy już kasiorkę na moje okularki, ale zaraz, bo jeszcze coś ciekawego chciałam. Innego. Tu mamy właśnie takie czapraczki bardzo ładne. Um, czy coś mi jeszcze potrzeba? O... Tak, to jest zbyt drogie. Um, owijek nie. O Jezu, o to bym chciała. O to bym chciała, ale wpierw okularki. Bierę te. Biorę te. O proszę, zostanie mi tą torbę? Zostanie, to bierzemy. I mam tysiąc dziewięćset coś? To weźmiemy jeszcze to. No i super, obłowiłam się na walentynkowo. Czekajcie, ubiorę okularki i wam pokażę, jakie piękne okularki wzięłam. <laughs> O, piękne! Piękne okularki! Dobra, teraz idziemy zobaczyć miśki. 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 Els. Ja? Ja Els. Elza. Słucham, słucham, słucham. Czego dusza potrzebuje. I pozdrawiam Anię, pozdrawiam wszystkie tutaj dziewczynki, tak, Izabelę, Grace, Keira, Maja, Melanie, Elwira, Ania, Florencja. No ja pamiętam! Ania Elfka, pozdrawiam Anię Play i życzymy jej zdrówka, bo będzie niedługo w szpitalu. Więc życzymy zdrówka i piszemy w komentarzu zdrowia dla Ani. A teraz zobaczymy te miśki nasze. Miśki, czyli mamy tutaj takie o. I ja chcę ten biały, mimo że jest taki drogi, ale zobacz, jaki słodziusi. W ogóle... Kiedy ostatnio Daniu kupił mi jakiegoś pluszaka? Danio! To mi się nie podoba. Bierzemy pluszaczka tego. Słodziaśka. Będę tego żałowała. O, już żałuję. Ale patrzcie, jaki ładny.
Piękny, przyda mi się. Nawet wiem, do jakiego kompletu go wezmę. I mam jeszcze tutaj takie... O Jezu, jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze to muszę. Muszę! Muszę, mamo, muszę, muszę mieć tam... Muszę mieć tego pluszaczka z serduszkiem. Dobra, ja już wszystko kupiłam, już nie będę wydawała starcoinsów. Grzecznie tam poczekajcie, dobrze? Stójcie, już was nie ruszę, obiecuję przez najbliższe trzy tygodnie. No jestem! Jestem tutaj! Kupiłam misia. Żałuję, że wydałam. Brawo ja! <laughs> Takiego białego misia. Biało-różowego. Patrz, jaki słodki. Tak, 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 pozdrawiamy Kubeczka, czyli Violet, pozdrawiam Keirę, pozdrawiam tutaj wszystkie osóbki, które tutaj ze mną są. W ogóle powiem wam taką ciekawostkę, jak byłam mała, nie potrafiłam powiedzieć serduszko i zamiast tego mówiłam ogróżko. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!